Dixas gul iɣẓer. Sfeḍ imeṭṭawen-im a weltma.
الصدي مطاوني ما ولد ما ممي ما سوي سكر تقراولا.
Kto się nie może doczekać? Głośniej, bo nie słyszę, kto się nie może doczekać? Okej, dobrze, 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 ja też nie mogę się doczekać. Dzisiaj będzie totalny ogień, ale nie tylko przez naszą gwiazdę wieczoru. O, słuchajcie, zróbcie hałas dla Kuby, ponieważ to dzięki niemu jest ten festiwal. Kuba Jakubowski, szef African Beats Festival.
Dzięki, dzięki. Zróbcie hałas dla Ifi Ude, która będzie gospodarzem sceny przez najbliższe dwa dni. Dwa dni pełne koncertów, pełne spotkań podróżniczych, pełne warsztatów, pełne brzmienia bębnów oraz fantastycznych ludzi. Jak widzicie, jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody tuż pod Warszawą. Cieszymy się bardzo, że dotarliście do nas, że znaleźliście nas i że jesteście, i że wspieracie. Każda osoba jest dla nas wsparciem. Razem budujemy African Beats Community, za co wam z serca dziękujemy.
Tak jak wspominałam, właśnie skończyła się próba dźwięku naszej dzisiejszej gwiazdy, a już za chwilę na tej pięknej scenie festiwalu pojawi się zespół Ablaye Badji Band. Tak, jest to senegalski mistrz kory, jest griotem, a grioci to osoby, które przekazują wiedzę, to osoby, które niosą za sobą tradycję swojego kraju, swoich plemion. Dzisiaj Ablaye y, poniesie nas właśnie w taką historię, opowie o swoich korzeniach, opowie o swoich senegalskich przodkach, więc mamy niesamowitą możliwość, aby razem z, nich, z nim właśnie pojechać do Senegalu. Czy zespół jest gotowy? Widzę, że jeszcze chwilkę, bo tutaj przepinamy się z próby na zespół.
To może w międzyczasie chciałbym z serca również podziękować partnerom naszego wydarzenia, a mianowicie Omena Foundation oraz sieć sklepów Lokach, którzy zdecydowali się wesprzeć energię African Beatsu, a także Afrykamera z Instytutem Francuskim, którzy wspierają nas przy strefie Kino i Podróże, na którą też Was serdecznie zapraszamy. Strefa Kino i Podróże znajduje się tam po lewej stronie od sceny, w sumie dla Was po prawej stronie od sceny, na polu namiotowym, między polem namiotowym a, a parkingiem. Słuchajcie, mamy dla Was programy z mapkami wydrukowane, także zachęcamy każdego, żeby wziął ze sobą program z mapką. Programy są między innymi w wiacie, pod którą spotkacie ludzi z pysznym jedzeniem Dar Tuja. Tam są nasze programy, też u Omeny są nasze programy do wzięcia.
Pod namiotem i zachęcamy Was do tego, żebyście wzięli sobie te programy, no bo tam macie wszystko rozpisane, jest cała mapka. Zachęcamy Was do wzięcia udziału w spotkaniach podróżniczych, w kinie festiwalowym. Jutro będzie się bardzo dużo działo w tej przestrzeni, no ale już dzisiaj przed nami pięć fantastycznych koncertów i jeszcze informacja.
Look at there, look at there. Yes, this is our star is coming. Ablaye, come, come and present us the beautiful world of Senegal. I would like to invite you also, you know, to the food area. I would like to invite you also to the workshops uh, area. We'll have a workshop, dance workshops, uh, drums workshops, yoga, and of course there is also a place for kids. So please don't hesitate to take as much, uh, as much as you can from African Beats Festival two thousand twenty-three.
A ja jeszcze chciałem organizacyjnie dodać, bo ja jednak w, cały czas w energii organizacyjnej, wiadomo, Ifi artystycznie pięknie to poprowadzi. Chciałem dodać, że C B B Ensemble, przesuwamy ich na koniec naszego line-upu dzisiejszego dnia. Tak nam się troszeczkę poprzesuwało, że zaczynamy od Ablaye Badji Band, następnie lecimy zgodnie z harmonogramem i C B B Ensemble zobaczymy na tej scenie po północy, po koncercie New N Afrobeat.
Okay, have a great time, yeah? Woo!
Okej, African Beats, zróbcie hałas dla samych siebie!
Ablaye Band Band.
Niech się dzieje!